Promocje bankowe to świetny sposób na dodatkowy zarobek, ale żeby zgarnąć premię, należy unikać typowych błędów. W przeciwnym razie możesz po prostu nie dostać wypłaty. Oto najczęstsze powody, dlaczego banki nie wypłacają nagród. Brak spełnienia wszystkich warunków. Założenie konta to tylko początek. Aby dostać premię, musisz spełnić kilka prostych warunków. Często są to płatności kartą, wpływ na konto czy logowanie się do aplikacji. Ważne jest, żeby spełnić wszystkie wymagania. Jeśli czegoś zabraknie, po prostu premia nie wpłynie na twoje konto. Posiadanie konta w przeszłości. Większość promocji dotyczy nowych klientów, ale spokojnie. Banki stosują coś, co nazywa się karencją. To okres, po którym ponownie możesz skorzystać z promocji. Zwykle wynosi ona od roku do 4 lat. Więc jeśli zamknąłeś konto, na przykład 2 lata temu, a karencja to rok, to możesz śmiało ponownie wziąć udział w promocji. Niezaliczone transakcje. Pamiętaj, że nie wszystkie płatności kartą są zaliczane do warunków promocji. Niektóre transakcje, jak na przykład zakłady bukmacherskie, zakupy w aptekach, czy niektóre płatności do portfeli internetowych mogą zostać wykluczone. Nieprawidłowe dane. Przed założeniem konta często trzeba wypełnić formularz zgłoszeniowy do promocji. Jeśli podasz błędne dane, bank może nie wypłacić premii. Dlatego warto sprawdzić wszystko dwa razy, żeby uniknąć niepotrzebnych problemów. Odkładanie płatności na koniec miesiąca. Uważaj, jeżeli wykonujesz płatność pod koniec miesiąca, szczególnie w weekend. Czasem płatność zostaje zaksięgowana w nowym miesiącu, a wtedy nie zostanie zaliczona ona do warunków promocji. Pamiętaj, żeby robić zakupy z wyprzedzeniem. Założenie konta przez niewłaściwy link. W niektórych promocjach ważne jest, żeby konto otworzyć przez specjalną stronę promocji. Jeśli zrobisz to w oddziale lub bezpośrednio na stronie banku, niestety nie dostaniesz nagrody. Aby uniknąć tych wszystkich błędów, korzystaj z naszych instrukcji na profitbank.pl. Znajdziesz tam wszystkie warunki, terminy i ważne informacje, które pozwolą Ci zgarnąć premię bez problemów.